Wiadomo, klasztor jasnogórski, wiadomo, wielkie zakłady hutnicze. Jednak przyjeżdża się do Częstochowy głównie po to, aby zobaczyć sławne CENTRUM, czyli spółdzielczy dom towarowy. 5 minut przed otwarciem. Fama o tym, czego tu nie ma, krążyła od dawna w całym mieście i jego okolicach. No i zaczęło się. Z równym zapałem, ale mniej skutecznie szturmowali Szwedzi przed wiekami wały obronne Jasnej Góry. Nie martwmy się, to już zostało dawno wliczone w koszty handlowe każdej takiej inauguracji. Cóż to za skarby zgromadził tu handel, że trzeba je było aż przebojem zdobywać z uszczerbkiem dla garderoby i systemu nerwowego. Na prawo biustonosze, na lewo pończochy. Proszę szanować przepisy ruchu. Potem euforia nieco opadła. No cóż, rękawiczki jak rękawiczki, po 5 palców i ani jednego więcej. Zamiast koszuli non-iron dla męża też coś ładnego i pożytecznego. A tutaj atrakcja niewymowna. Nie przebierać, nie przebierać, są dwa rękawy, to czego jeszcze chcecie? Nawet w Częstochowie w handlu nie ma cudów.